Startujemy od jakiegoś przyjemnego pytania Diuna. Proszę bardzo, miałem nawet nagrać film, ale się nie wyrobiłem. Dzisiaj miałem jakoś taki zajęty dzień. Eee, właściwie to wczoraj już miałem się z, z tym zajęciem. Mówię, no dobra, powiem na, powiem na, na live. <laughs> Eee, byłem, byłem na Dunie. Eee, muszę powiedzieć, że dowieźli, dowieźli. Co prawda to jest tylko połowa, to jest Duna Part jeden eee, i będzie część druga, po, podobno za dwa lata, więc e, jakby, ale generalnie jestem zadowolony. Film trwał tam chyba dwie godziny dwadzieścia. Poszliśmy całą rodziną. W sumie mało było takich nastolatków w kinie, a widziałem, że widziałem, że PEGI trzynaście jest w Stanach na ten film. Także jakby, no zresztą też pamiętałem Dune, że tam nic takiego nie powinno się dziać, <laughs> że nie, nie, nieodpowiedniego, nie jest to gra, <clears throat> gra o tron. No i powiem tak, ja książkę czytałem ze dwadzieścia lat temu, ale coś tam pamiętam. E, więc uważam, że naprawdę bardzo, e, zresztą to, są, to nie jest tylko moja opinia, ale że bardzo wiernie e, postarano się książkę, znaczy zekranizować tę książkę. E, jest bardzo dużo takich, e, znaczy co, co mnie zachwyciło? Zachwyciło mnie to, zachwycił mnie taki monumentalizm i to jest jakby abstrahując od książki, ale ja na przykład miałem wątpliwości, czy to ten zakon Bene Gesserit będzie pokazany w taki sposób, żeby osoby, które nie czytają książki, to była moja główna obawa, czy Kasia i dzieci, które pójdą ze mną, nie czytały książki, w ogóle córka miała pretensje, że czemu ja kupiłem bilety, jak ona chciała przeczytać książkę wcześniej. Ja mówię, dobra, tak będziesz miała, nie będziesz miała spoilerów, nie? Co prawda będzie miała spoilery w książce, no ale. Ehm, więc, ehm, więc miałem wątpliwości, czy oni, nie znając książki, się nie pogubią w tym wszystkim. Tam jest za dużo, za dużo tego konceptów nowych nawkładanych. Okazuje się, że nie. Okazuje się, że jest to wszystko w miarę sprawnie powiedziane, fajnie wytłumaczone. Zakon Bene Gesserit w ogóle za, zarąbisty. Um, Używanie głosu bardzo fajnie pokazane. Jedyne, czego mi zabrakło z takich konceptów, które były istotne w książce, no to to, to koncept mentatów, czyli tych ludzkich komputerów, I, i w ogóle tego, dlaczego tam nie ma komputerów w tym świecie, nie? Że one zostały tam zakazane i tak dalej, nie? To tego mi jakby zabrakło, ale, ale tak to jest naprawdę bardzo wiernie wszystko pokazane. Ciekaw byłem, jak pokażą tych Harkonnenów, szczególnie tego barona, nie? Że on taki obleśny i tak dalej. Nie przegięli, ale naprawdę pokazany jest dobrze, to znaczy nie dobrze w sensie, że pozytywnie, tylko że fajnie, fajnie. Nie, nie jest to jakiś, jakaś karykatura zupełna, natomiast jest obleśny, ale też potężny w pewnym sensie, nie?
Yy, monumentalizm. Monumentalizm jest naprawdę... Są takie momenty oczywiście, przynajmniej ja tak miałem, gdzie mówię, no tak, ale to wszystko z komputera, nie? Ale jednak, jak nadlatują te wielkie statki, te budowle na tej yy, Arrakis, tak? Te wielkie kamienne ściany, to robi wrażenie, nie? E, także to mi się naprawdę bardzo podobało, ten monumentalizm, no i ogólnie e, rzecz, rzecz biorąc forma, tak? Czyli e, te, te, te barwy, e, ta pustynia, te takie wy, wyszarzenie, wy, wypłowiałe te kolory, nie? Na Dune, znaczy na Arrakis, a na tej planecie e, e, macierzystej jakby rodu e, Atrydów, e, te <clears throat> nawiązania takie, że to jest taka planeta a la e, <laughs> cała planeta a la Szkocja, nie? E, czyli mglisto, e, górsko, wieje. Bardzo to fajnie było zrobione wszystko. E, no i polecam. Film polecam. Można iść nie oglądając książki. Co więcej, można iść, e, można iść nie, nie czytając książki, można iść czytając książkę. Nie będzie się wkurzonym, nie będzie się kur, co tutaj spierdzielili, nie? Ehm... Duncan Idaho wzbudza tak wielką sympatię jak w książce. To był w ogóle dla mnie wielki, uwaga, spoiler, albo nie będę spoilerował. W każdym razie, dobra, nie będę spoilerował. W każdym razie wzbudza tak samo wielką sympatię na ekranie, jak na kartach książki. Fajnie, że mam wrażenie tłumaczenie polskie skorzystało z tego, bo tam ja pamiętam, że ja w ogóle czytałem Dune w tym tłumaczeniu takim nieortodoksyjnym i ono mi się nawet podobało. Ale jednak gdyby, gdyby tam nie skorzystano z tych filtfraków, tego krysonoża, tych, tych wszystkich fremenów i tak dalej, i tak dalej, to by był duży ból dupy <laughs> fanów. A z tego, co słyszę, praktycznie nie ma żadnych zastrzeżeń, także jest i tłumaczenie jest dobre, i, i rzeczywiście ktoś mi tam powiedział, że o, idziesz na Dune do takiego kurwa beznadziejnego kina w Obornikach, to trzeba iść do jakiegoś kina IMAX, gdzie jesteś kurwa bombardowany wszystkie zmysły. Myślę, że tak, że warto. Myślę, że warto. Nie mówię, że tam mi się film, że, że, że tam em, byłem jakby... Aczkolwiek fakt, że siedziałem w ostatnim rzędzie, nie byłem tak zanurzony w tym ekranie, tylko, tylko widziałem jeszcze ściany po bokach, <laughs> sprawia, że troszkę wy, wychodziłem z tego, tego, ale emocje są.
Co może męczyć, co zauważyłem i też widziałem u y, chyba Tomka Bagińskiego na tym, na, na fejsie, że jest zajebisty patos. Czyli patos jest, kurwa, przez dziewięćdziesiąt pięć procent filmu jest patos, kurwa, osiem na dziesięć. A momentami dochodzi do dziesięć na dziesięć. Nie ma takiego spuszczenia yy, jakimś żartem, nie? To nie jest tak jak w Star Warsach, gdzie co chwilę jest jakiś gag śmieszny czy coś takiego. Nie, nic takiego nie ma. Jest patos, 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 nie? E, ale, ale muszę powiedzieć, że jest naprawdę imponująca. Jedyne, co mnie, o co miałem ból dupy, to jak y, zaczęła się in, y, inwazja na Arrakis, y, to ten motyw, gdzie oni tam są bombardowani, lasery, kurwa, ten, bombardowanie i tak dalej, a ci, kurwa, z tymi, z nożami, z takimi mieczami, nie? Ja mówię, no tak, kurwa, z szablą na czołgi, nie? To mnie troszkę zbulwersowało, aczkolwiek no wiem, o co im chodziło, nie? Bo tam też, też o tym nie, nie jest mówione, że zabroniona, czy w, tej, w tym wszechświecie, tak, nie, nie stosuje się broni palnej tak naprawdę, nie? Może być tylko, e, może być tylko broń, e, jakby to powiedzieć, do kłucia albo do cięcia, nie? Ale muszę powiedzieć, że wątek też tych tarcz osłonnych, tego pola ochronnego też jest fajnie pokazany. Ja jestem usatysfakcjonowany i powiem wam szczerze, że tak siedząc w kinie pomyślałem, kurde, za jakiś czas bym się wybrał drugi raz to obejrzeć, nie? Co mi się praktycznie nie zdarza. Także polecam. Czy lepiej pokazanie niż Director's Cut z osiemdziesiątego szóstego? Ale chodzi ci o Dune Lyncha? Yy, no to nie, no to Duna Lyncha, która wyszła mniej więcej w tym samym czasie co yy, Star Wars, to tam było czuć bidę. A tutaj czuć pieniądz. Oczywiście to jest z komputera wszystko, nie? W większości, ale czuć pieniądz, nie? To znaczy rzeczywiście to jest takie monumentalne. Uuu, i dźwięk taki jest. Uuu. I słyszałem też taką e, e, pogłoskę, że e, ten reżyser się inspirował e, grafikami Beksińskiego. I jestem w stanie w to uwierzyć, że tak było. E, także klimat jest. Fajnie, że wspomniałeś o tym patosie. Czułem to podskórnie, ale nie wiedziałem, jak to nazwać. Patos, to jest to słowo. A ta broń niestrzelająca to broń biała. No właśnie, nie do końca broń biała, bo tam na przykład są lasery, ale one muszą działać jako lance. <laughs> Nie? Lance do cięcia albo właśnie do kłucia, a nie mogą strzelać. Pamiętam, że taki był koncept Dune, chyba że coś przekręcam po tych dwudziestu latach, bo ja pamiętam, że czytałem gdzieś tak z dwadzieścia lat temu na studiach. Panie, o Gwiezdnych Wojnach nie wspominaj. Po tych disneyowskich dwóch częściach mam taki niedosyt, że nawet tej ostatniej nie obejrzałem.
Także e, Duna wcale nie jest tak brutalna, nie, nie, nieporównywalna z Grą o Tron, tak, w żadnym sensie. E, więc nie jest to dla dorosłych, ale znowu przedstawienie problemu, to znaczy, że to jest tak na serio, a nie że takie ten, to jest moim zdaniem w pewnym sensie jest porównywalne do, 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 do Gry o Tron, że to jest film na serio. W odróżnieniu od Gwiezdnych Wojen, których raczej tak się ich nie traktuje, nie? I nigdy się nie traktowało te elementy komediowe w postaci czy to trzy P O i tam R dwa D dwa, czy tego, czy tych Ewoków, czy ten, no tam było mnóstwo, no sam Han Solo, Chewbacca, no tam ten element komediowy się bardzo często wplatał, nie? W zasadzie co, co dziesięć piętnaście minut coś się pojawia, nie? Natomiast tutaj nie, to jest takie właśnie bardzo na serio. Um... Nie, no myślę, że, że warto, warto pójść. Kto czytał książkę, to must see, kto nie czytał, a lubi takie klimaty, to też polecam.